A w dzisiejszym odcinku przejazd przez Transalpinę. Niestety pogoda nie dopisuje, trochę pada, ale to też ma swój klimat. Ten niższy odcinek Transalpiny wygląda tak, że po prostu no jedzie się przez piękny, zielony krajobraz. Jest mnóstwo zakrętów. Fajnie w tym deszczu w sumie. Zatrzymaliśmy się nad Lacul Oasza, ale pięknie i z tymi chmurkami, z mgłą, jak to ślicznie wygląda. Jest klimat. Wydaje mi się, że z pogodą trafiliśmy dobrze, bo właśnie przez deszcz jest chłodno, ale no o, właśnie nie ma ruchu.
Nie ma ruchu też.
I...
Tutaj jest jeden motor, a i cztery samochody. A tutaj zawsze było, no, trzydzieści pięćdziesiąt motorów.
Jezu, krowy na drodze.
No krowy na drodze to klasyka.
Okej, hejka, hejka. No dobra, ale gdzie jest jakby pasterz, nie? Plus one wiedzą, gdzie iść.
Nie no. Krowy... One wiedzą, se idą, no, one wiedzą, gdzie iść. <laughs>
Okej.
No to już zaliczyliśmy pierwsze zwierzę na drodze. Bo, na, drugie, bo psy, no dobra, psy na drodze to normalne, ale... Yy, tak, tu krówki. Pogoda na obserwację się niestety nie udała dzisiaj.
Ale mi się bardzo podoba.
No tak, ale wiesz, mogła być jeszcze większa frajda z tych gór.
Okej, czyli mamy dwie opcje. Albo zostajemy gdzieś na górze i śpimy i jutro ma już nie padać, więc po prostu sobie zobaczymy widoki rano. Albo zjeżdżamy stąd po prostu.
Jeszcze nas czeka Transfogaraska.
No, nie wiem, bo z jednej strony trochę się boję tej burzy. Co jakiś czas się błyska, nie słychać piorunów, um, ale no co jakiś czas się po prostu błyska gdzieś daleko, więc trochę byłoby to słabe zostawać na takiej górze na noc w górze, ale z drugiej strony też mi szkoda widoku.
Dobra. No.
No nie wiem. Jakby wiesz, było chociaż tutaj jakieś takie bardziej...
Zjedziemy kawałek, zjedziemy kawałek, a jutro się wrócimy na, na te parę kilometrów.
Albo tak, właśnie, no. Okej, tak możemy zrobić, no. Gdzieś trochę bardziej właśnie w las znowu wjechać, bo teraz jesteśmy na tych gołych zboczach, w najwyższym punkcie w sumie.
No. O. Tak.
Okej, no to, to tak, no to, to chyba będzie najrozsądniejsza decyzja. dziesięć stopni jest?
Tak.
Okej.
No bo tu mamy dwa tysiące metrów ponad już.
No tak. No co, no kamperki stoją tutaj.
Wjechać?
Kurde, no dobra, no to wyjedź i po prostu pomyślimy.
Pomyślimy, co dalej. O, rumuński kamper stoi, no to chyba wiedzą, co robią. I tam... O, jaki ładny Mercedes, taki retro. Dobra, ej, oni są wszyscy wyżsi od nas.
No.
Więc jeśli my staniemy obok nich, to jak walnie piorun, to w nich, a nie w nas. Prawda?
No ma to sens.
O. Dobra, nastąpiła <laughs> kolejna zmiana planów. Jest ogólnie poniżej dziesięciu stopni. Także bardzo zimno jak wyszłam. No i znowu zaczęło grzmieć, więc no nie, ja nie chcę zostać na wysokości ponad dwóch tysięcy metrów w burzę. Trochę jest to moim zdaniem nieodpowiedzialne. No i jest zimno i leje i jakby nie mamy możliwości ugotowania kolacji.
Mm.
O, o, spoko, spoko.
Tu jest wiata. I słuchaj, tutaj może...
Z garaż kogoś, ale nie, no to ta wiata też jest, ale czy nam tutaj kadik wejdzie? Czy jest za wąsko?
Zaraz zobaczymy. Zaraz sprawdzimy. Może wejdzie na centymetr. Wiesz co? Wejdzie.
Tak? No to, no to tutaj na przykład możemy spać.
No i możemy.
Bo to jest jakby parking pod hotelem, bo tutaj wszystkie hotele są po prostu na łuko zbudowane, ale ten hotel na górze tutaj było widać akurat, że jest zamknięty na cztery spusty. Więc no to pod taką wiatą bardzo fajnie.
No i, że tak powiem, śpimy w ten sposób.
Śpimy w ten sposób i rano sobie jeszcze zobaczymy właśnie widoki.
Tak.
To super, idealnie. Hejka kolejnego dnia, dobra wiadomość, mamy przejrzyste niebo, więc będą widoki. A spaliśmy, tak jak mówiłam, ze względu na deszcz <laughs> pod taką wiatą. I to się sprawdziło. No dobra, troszeczkę przeciekała, ale jakoś tam pod tą wiatą funkcjonowaliśmy wieczorem. I lecimy dalej na jakąś ładniejszą zatoczkę na śniadanko, kawkę i podziwiać górki. Wysiadać z samochodu, czy nie wysiadać? Chyba musimy odjechać kawałek dalej. <laughs> Siódma rano, a my jeździmy po polankach.
No, ja bym powiedział raczej, że jeździmy po gównach. <laughs>
<laughs> No, one tutaj te owce wszędzie chyba przychodziły i po prostu jeździmy po tych um, szczytach i szukamy miejsca czystego, powiedzmy.
Dobra, sprawdzamy to.
I no, trzeba wjechać tam, gdzie jest wysoka trawa, po prostu, bo tam jest tego najmniej, bo tam nie przychodziły.
No, no tu wszędzie są te gówna.
No to, <laughs> to tak autentycznie jakby tak dużo, że po prostu nie da się <laughs> zrobić kroku, a widoki są takie piękne.
No.
No dobra, na śniadanie trochę słabo, no. Żeby tak stanąć. No to może po prostu na drodze staniemy, tej, wiesz, szutrówce, nie?
No, nie po to jesteśmy w takich górach, żeby stać na drodze.
Czyszczenie butów. <laughs> Jeszcze oponę Kadika tak wyczyści.
Wiesz, że to wszystko na nadkola poleci. Trzeba będzie karczerem przelecieć.
I pyszna kawka się robi. Sama się robi.
Sama się robi.
Mam taki automatyczny ekspres do kawy. <laughs> Polecam.
Wielofunkcyjny.
Wielofunkcyjny, dokładnie. A nie, że tylko stoi i zabiera miejsce i trzeba go czyścić. Sam się czyści.
No rzadko, co prawda, <laughs> ale się czyści. Naszą wiatę chcesz znaleźć?
Nie, chcę pokazać, jak wygląda wioska przy Transalpinie. No dużo takich niedokończonych budynków, wielkie hotele. Te wielkie hotele właśnie są niedokończone, plus no często są tak ustawione, że po prostu zasłaniają sobie widok wzajemnie. W sumie ta trasa, ona ma cała ile? Ponad sto kilometrów, prawda?
No, mniej więcej tak, sto, sto parę kilometrów.
Więc myślę, że tutaj też nie ma takiego zapotrzebowania na jakąś infrastrukturę właśnie taką turystyczną, hotelową, z tego względu, że po prostu po tych górach ludzie nie chodzą, no bo nie ma szlaków, plus niedźwiedzie. Zresztą po co wchodzić na góry, gdzie droga <laughs> w najwyższym punkcie ma dwa tysiące sto czterdzieści siedem metrów, więc no nie opłaca się trochę wchodzić na te szczyty. No i jakby widać, że te hotele po prostu nie cieszą się popularnością, no bo po co się w nich zatrzymywać. Widzieliśmy jeszcze przed chwilą wyciąg narciarski, więc rozwiązała się zagadka, po co te hotele, bo teraz naprawdę stały puste, ale po prostu one są na sezon zimowy. Podobno bardzo dobre w ogóle szlaki tutaj mają. Szlaki się mówi, zjazdy?
Stoki.
Stoki, dokładnie, tego słowa mi brakowało, bo nie jeżdżę na nartach. Ale tak, mają tutaj bardzo dobre stoki.
Idziesz na czołówkę, Krzyś.
No. Kadik nie ma takich rogów. Tyż, one idą na mnie.
No one idą prosto na ciebie.
Jezu. Strach się bać, te.
No weź, czekaj, czekaj, czekaj. A tutaj masz z prawej strony dziurę.
No wiem.
Biegnie, biegnie pasterz.
Hm. Tak, tak, krówki są. Krówki są niesforne, ale są bardzo miło nastawione do ludzi.
No nieprawda, bo zabijają często ludzi.
Tak? A my częściej zabijamy krówki.
No tak. To fakt.
A ja bardzo lubię na przykład rostbef, antrykot, polędwica wiadomo. Krzyżowa też jest dobra. Łata.
My już po Transalpinie, całkiem blisko trasy, jest klasztor, monastyr w sumie żeński, Polovragi. Jeden z mniej turystycznych podobno, ale no <laughs> w tym czasie, jak tutaj jesteśmy na parkingu już pięć minut, to podjechały trzy autokary i mam nadzieję, że zdążymy się przejść przed tymi <laughs> wycieczkami.
Podoba się?
Pięknie jest. Pięknie. Te freski są w ogóle z siedemnastego wieku. Mają bardzo ładne kolory, drewno, kwiaty, kamienie, pięknie to współgra.
Mhm.
Bună ziua! Jak tutaj jest pięknie, jak urokliwie. Naprawdę przepięknie. Aż kupiliśmy mm, te świeczki właśnie do zapalania. Potem zapalimy przy drodze powrotnej, bo tutaj nawet nie płaci się za wstęp, więc po prostu chcieliśmy no, jakoś coś zostawić drobnego tutaj. Skały w tle. Naprawdę to robi wrażenie. <laughs> Przepięknie, przepięknie tutaj, no nie wiem, czuję się tak uduchowiona, no nie? W takim, w takim miejscu można się oddać rozmyśleniom.
No bardzo. I bardzo jest zadbane, bardzo.
No, naprawdę. Mieszka tutaj już teraz tylko kilka sióstr zakonnych.
Zobacz, że akurat idą Wycieczka gdzieś idzie od tyłu. Gdzie ta wycieczka idzie?
Okej, wiesz co, bo tutaj jest też taki mały kanion i jaskinia. Dalej właśnie w te skały jak się wchodzi. Więc te wycieczki nie przyjechały do klasztoru tylko żeby pochodzić po jaskiniach.
Na kanion i na jaskinię.
Tak, całe szczęście, bo my się tutaj tak spieszyliśmy, żeby szybko zobaczyć, zanim właśnie wejdą te <clears throat> gromady dzieci. Także super. Mieszka tutaj już teraz tylko kilka sióstr zakonnych i ten klasztor znany jest z tego, że wieczorami te siostry śpiewają w tradycyjny, prawosławny sposób.
Cerkiewny?
No, prawosławny.
Coś takiego, no.
E, przy świecach po prostu, dlatego że tam no, nie ma elektryczności w tej cerkwi. One śpiewają przy świecach po zmierzchu. No my tutaj niestety jesteśmy w sumie przed południem, nie będziemy tyle czekać, ale jeśli byście tutaj właśnie przyjeżdżali w późniejszych godzinach, to podobno jest to naprawdę mistyczne przeżycie. A teraz zatrzymaliśmy się w miasteczku Horeza, które słynie z ceramiki. To jest taka tradycja, która zapoczątkowała się tutaj w siedemnastym wieku, dlatego że po prostu tereny tutaj, gleba jest bardzo bogata w glinę. No i ta tradycja jest wpisana na listę UNESCO. Także idziemy się rozejrzeć za ceramiką, kupić jakieś pamiątki, a tutaj ten runcajs <laughs> szuka fryzjera, tak.
Szuka fryzjera.
Planujemy odwiedzić jakiegoś barbera, bo już ciepło ci się robi, co?
No trochę zarosłem.
E, no, także szukamy, szukamy, czy coś znajdziemy tutaj w miasteczku. O, zobacz, jaka fontanna właśnie.
Z banku.
Jest salon idealny dla Krzysia. Gratis Biblia, jak się skorzysta z usługi fryzjera, ale Krzyś uciekł. <laughs> No idź.
Nie, widzę, że czekają, jest kolejka, więc no.
Nie dziwię się, jak Biblia gratis. Przyjechaliśmy do raju osób, które lubią ceramikę. O, dzbany. Co? Te miseczki są za dychę? Rozumiesz to? A takie wielkie naczynia za stówkę, te gary do zapiekania za sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Jezu.
Mm.
Jaki mam limit?
Limit dziesięć na dziesięć na dziesięć centymetrów.
Pieniędzy.
No to ile ci tam wyjdzie?
<laughs> O wow! Tutaj właśnie ta ceramika jest w takich naturalnych kolorach stonowanych, nie ma żadnych jaskrawych barw. I największy dzban, największy dzban na świecie.
I kogutek.
Kogut jest, właśnie. Kogut to jest najczęstszy wzór tutaj. On ma symbolizować szczęście, odrodzenie. O, ładny sklep w dzbanie. Bo my szukamy po prostu um, takiego miejsca, gdzie jest faktycznie wytwarzana ta ceramika, bo te sklepy wyglądają tak... O, i tutaj już jest droższa, zobacz, bo te kubki są za czterdzieści, a w innych miejscach widzieliśmy kubki za trzynaście, więc mieliśmy takie, kurczę, czy to może być faktycznie tak tanio?
Nu știu cât...
Păi nu, nu.
Mie trebuie să fac, să facă copii, să facă și să-și facă ceva de genul, uite, niște chestii astea, niște uh, chestii de astea, știu, vreo treizeci de
Jest koło garncarskie.
Mhm.
bucăți de astea, așa, cât
Czyli w jego sklepie mamy pewność, że kupimy wszystko oryginalne.
treizeci și ceva de copii, de, de copii.
No.
Dobra, to kupimy w jego sklepie, bo jakby chcę mieć pewność, że to jest faktycznie robione tutaj.
No, no.
Mai trebuie udat, mai
Zobaczymy przy okazji, w jakich cenach są te tradycyjne koszule rumuńskie. One są bardzo piękne. Fajnie, o taką klasyczną białą jakby kupić, to taki boho styl trochę. sto czterdzieści. Ta zielona na oknie sto siedemdziesiąt, no w takich cenach. Ale nie wiem, czy to są oryginalne, czy nie są oryginalne. Ciężko powiedzieć w takim sklepiku turystycznym. Zatrzymaliśmy się przy drodze szybkiego ruchu i tutaj jest mnóstwo knajpek, które podają dokładnie to samo, czyli mici. Wybraliśmy taką najbardziej znaną knajpę. W sumie naliczyliśmy tutaj osiem grilli, czyli naprawdę sporo, takie po prostu zagłębie mici. I wybraliśmy taką knajpę, która ma w ogóle jakąś chorą liczbę opinii. Prawie szesnaście tysięcy opinii na mapach, a ocena to cztery jeden. I oni specjalizują się tylko w tych mici. I co to są w sumie te mici? Tłumacząc na polski, to po prostu malutkie. I to są ogólnie kiełbaski takie jakby, podobne do bałkańskich czewapów, ale em, różnią się tym, że są z wieprzowiną, bo na Bałkanach z racji bardziej muzułmańskich wpływów tureckich w sumie, e, no to tam nie było domieszki wieprzowiny, a tutaj właśnie to jest ta różnica, plus dodaje się też bulion i sodę oczyszczoną. Dzięki temu po prostu ta konsystencja ich jest, ma być bardziej puszysta. Także spróbujemy i ocenimy.
Dostaliśmy oto piękne porcje. Tak wyglądają mici. Frytki z białym serem i chlebek był w gratisie. Próbujemy.
Było bardzo dobre, super dymny posmak, przyprawione faktycznie trochę inaczej niż czewapy. Dużo bardziej takie puszyste mięsko. A jeśli chodzi o przyprawy, to właśnie więcej ziół niż w czewapach. Mulțumesc! Tylko tyle, że nieprzyjemnie się tutaj siedzi, bo cały czas tiry, cały czas samochody jeżdżą, ale ruch jest naprawdę ogromny, więc też ma się pewność, że po prostu to mięso jest świeże. Jedziemy dzisiaj na Transfagaraską, a po drodze przy stacji benzynowej znaleźliśmy chyba fryzjera dla Krzysia. Idziemy zapytać, czy mają teraz czas. Wygląda zacnie, naprawdę zacnie. Kat Costa?
Eee, sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt.
Z czym? Z...
Broda i włosy.
A nie pięćdziesiąt?
Broda i sześćdziesiąt.
A nie pięćdziesiąt?
A, cincizece, ok? Ok? Ok.
No okej.
Okej, <laughs> mulțumesc. Udało się nam wynegocjować i to po rumuńsku zejście z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt, czyli to będzie i w, to będą i włosy, i broda, więc no bardzo dobra cena. Tak jak mówię, to jest przy stacji benzynowej, także wiadomo, faceci przyjeżdżają zatankować, umyć samochód, no i przy okazji fryzjer. No, skończony. Foarte frumos!
No i co?
Tylko sobie, weź sobie, zrób swoją tradycyjną grzywkę w bok, odgarnij.
Znaczy, yy, że tak powiem, yy, zostawiłem mu inwencję twórczą, więc to jest, yy, to jest, tak, tak to wyszło. Możecie ocenić.
Dobra, okej. Okay. No co, ta grzyweczka jest po prostu... A weź sobie tak, wiesz, zaczesz za swoją grzywkę.
Dobra, yy, za chwilę, żeby nie widział, że poprawiam po nim.
A, okej, nie chcę, żeby mu było przykro.
Tak.
Ale broda okej.
Znaczy, broda, broda jest taki temat, że gość mnie zaczyna lizać tutaj po tych odrostach, tak, tak. Ja mówię, daj tą maszynkę. Zaznaczyłem mu kontur maszynką, dokąd ma ciąć.
Co?
Zaznaczyłem mu kontur, wiesz, bo on tak lizał po delikatnie, delikatnie.
To chyba było jak wyszłam.
A ja mu, tak, jak wyszłaś. No, zaznaczyłem mu kontur i wtedy już poleciał tyle, ile powinien. <laughs> Ale generalnie śmiesznie było.
No weź tę grzywkę sobie przeczesz.
Kompletnie nie wiedział.
Pokaż, pokaż te włosy.
Coś tutaj. No dobra, one po prostu muszą wskoczyć na swoje miejsce.
No dobra. Skoczą jakoś tam. Dobra, są przycięte, bo są krótsze.